Cześć, witajcie w Solniczce. Od jakiegoś czasu chciałem pokazać Wam swoje oświetlenie. Nie mam na to czasu, ponieważ mam bardzo dużo pracy, ale dostałem dzisiaj komentarz i postanowiłem zebrać w sobie wszystkie siły i nakręcić krótki filmik o tym, jak po pierwsze wyrzuciłem nieszczelne i przepuszczające prąd aluminiowe belki, które dodatkowo przy słonej wodzie śniedzieją. Wymieniłem to na taką oprawę świetlówkową. Jedna sztuka w Castoramie kosztuje dwadzieścia pięć albo sześć złotych takiej firmy Ecoline. Ona po rozpakowaniu wygląda takie coś. Aluminiowa, ale cieniutka beleczka. Do tego jest już w zestawie świetlówka T pięć. Są to różne długości, ale świetlówka jest barwy ciepłej, czyli nadaje się bardziej do akwarium słodkowodnego. Ja mam oczywiście Pure Arctic, także i świetlówki dzienne też tysiąc pięćset kelwinów, także inaczej to wygląda w moim akwarium. I dokładnie na takiej beleczce sobie wiszą metalowej. Po prostu pod wymiar zrobiłem za tą starą belkę aluminiową i złapane jest to na czterech sztrapsach. Nie ma żadnego zagrożenia, nie ma tutaj jakiegoś prądu niebezpiecznego i tak dalej, i tak dalej. I to mi świeci. Tam to cały czas przerywało, cały czas jakieś kable i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Tutaj jest zlutowane, jak widzicie, i puszczone tam z tyłu akwarium aż do kontaktu. I jestem bardzo z tego zadowolony. Takie sztrapsy tam kosztują powiedzmy pięć złotych. Także jeżeli mielibyście kupować aluminiową belkę, którą wyrzucicie za dwa trzy miesiące, to lepiej naprawdę zapłacić mniej pieniążków i mieć naprawdę fajne oświetlenie, z którego jestem bardzo zadowolony. I to na tyle. Pokrótce zapraszam Was do oglądania następnych filmików i do zobaczyska.